Mamy południe 16 marca 2019 roku. Trochę słychać, jak wiatr szumi w gałęziach. A mówię to dlatego, bo w nocy była wichura. Była wichura, porywy wiatru nawet do 100 km. Nawet były alerty Rejonowego Centrum Bezpieczeństwa RCB. No i jak to w takich wichurach zawsze coś tam poleci. Powstają tak zwane wiatrołomy. I u nas znowu mamy jeden wiatrołom. Poprzednio była wichura, też był wiatrołom, czyli drzewo wyrwane z korzeniami. Teraz mamy wiatrołom, ale dosyć ciekawy, bo drzewo uległo złamaniu w połowie wysokości. Właśnie podchodzę do tego drzewa. No i mamy taki kikut równiutki na całej średnicy. No, piękne drzewo. Aż się prosi jakiś stół, jakieś ławy wykonać z tego drzewa. Równiutkie, tak jak tutaj patrzę na drzewa. No nie wszystkie są takie. No te szczególnie, no aż trudno uwierzyć. No tu jest też takie równe. I to jest bardzo piękne drzewo, które uległo złamaniu w połowie swojej wysokości. Zaraz zobaczymy, dlaczego to drzewo się złamało i jaki to jest gatunek drzewa. Ja niestety na wszystkich drzewach się nie znam. Na tych popularnych, nie wiem, jak jest białe, to jest brzoza. A to, co to jest za drzewo? Czy to jest grab? Proszę, uległo złamaniu. Czyli co to drzewo było? Suche, martwe. Piękne drzewo. Lubię zapach drzewa. Julcia, ty też lubisz zapach drzewa, prawda? Kiciulcio. No, zobacz, przejdź po tym drzewie. Ojoj, już Julcia drapie. Drapie Julcia to drzewo. Same suche gałęzie. Zobaczcie, same.
Także oglądamy z Julcią wiatrołom tak zwany. Tak, Julcinko, a co ty tu wywąchałaś, że tak się kręcisz w jednym miejscu? Co to tak było? Co to tak było, że się tak ładnie... No, idź, Julcia. Idź, idź, idź. Idź, zobacz. Po drzewie. Julcia nie chce się wspinać. Szkoda, że nie ma Romeo. No, drzewo to się złamało w nocy. Także nie było zagrożenia. Zresztą nawet jeżeli byłoby to w dzień, no to też by nie było zagrożenia. Padło akurat w miejscu, gdzie nic nie ma, żadnej ścieżki. Nikt nie uczęszczał, nie chodził. Ale się roztrzepało nawet, można powiedzieć, trochę. O, proszę, tu jak się ładnie wbiło. W ziemię jak się wbiło. Roztrzepało się to drzewo. Aż poleciało. No, musiało to trochę hałasu narobić, bo pamiętam kiedyś był też wiatr, jeszcze dwie wichury wstecz. To gałąź spadła, ile to huku było. Bo drzewo suche, jak się łamie, to dosłownie jest bardzo akustyczne. Chwała pana Rafała! To jest pan Rafał, opiekun z innego oddziału. Także to tak wygląda ten nasz wiatrołom. I dla porównania pokażę wcześniejszą, ostatnią, a właściwie przedostatnią ofiarę wiatrowichury. No tu jest bardziej okazałe drzewo. <clears throat> W tym sensie okazałe, że złamaniu uległo całe, a właściwie nie uległo złamaniu, a wyrwaniu u podstawy korzeni. I też drzewa suche. Tylko tu była brzoza. Drzewo szlachetne.
No tu są drzewa wiekowe, trzeba wiedzieć, że... O, proszę, nawet spadła budka. Budka, a czy tu coś w tej budce jest? Nie wiadomo, nic nie ma. Budka nie <clears throat> spadła, no to położymy, żeby wiedzieli, że budka im spadła, żeby sobie postawili, zamocowali znowu. Bo tak to będzie leżała, leżała na uboczu, nikt nie będzie wiedział, że budka spadła, nie Julcia? Postawimy tą budkę tutaj. Będą, to znajdą. O. A tu jest to drzewo, ta brzoza. To było jakiś miesiąc temu, jak wichura zwaliła. Julcia, chodź, chodź. Proszę. Jakie duże. Także jeszcze raz powtarzam. To drzewo padło. Ta brzoza miesiąc temu gdzieś. A tamto pierwsze, które pokazywałem złamane w połowie, to padło dzisiejszej nocy. Julcia, ojej, jaka spryciula. Patrz ty, myszko. Kolegę mam na piętrze. To mówi, że nie, to są, że to nie są koty, tylko że to są duże myszy. Duże myszy. Z kolei pani zastępca dyrektora przy okazji oglądania 2 dni temu osiedla nowego pod Bocianówką, <clears throat> osiedla kotków, mówiła, że budki są jak ule. Czyli by przez analogię do tych mysz można było powiedzieć, że to pszczółki są nasze. I nawet to może lepiej brzmi, pszczółki. Bo pszczoła to pracowita, szlachetny owad zapylający. Można powiedzieć, że dzięki pszczołom mamy owoce. Nie byłoby pszczół, nie byłoby owoców. No, ostatnio podobno to Japończycy sztuczne pszczoły, roboty mają opracować, drony, pszczoły, roboty, które mają zapylać drzewa.
kwiaty różnych roślin. No jeżeli taka pszczoła, dron, robot będzie, no to tam musi być SI, czyli tak zwana sztuczna inteligencja. <clears throat> No w tej chwili jest na takim poziomie sztuczna inteligencja, że na przykład Amerykanie opracowali drony, które samolot myśliwiec na przykład F-18 czy F-35 czy F-22 zrzuca i takich kilka przeleci, to zrzuci całe roje i te drony, one się między sobą komunikują i ustalają strategię ataku, wybierają obiekty. Tylko czekać, aż zostanie wyposażone, żeby atakowały i decydowały o ataku, <clears throat> o celu, którego mają zniszczyć. O co walczy się, są głosy przeciwne wybitnych naukowców, aby dronom tym oprogramowaniu nie pozwolić, żeby decydowały, kogo mają zabić. No ale jak się zna życie, militaria, technika wojskowa idzie naprzód i właśnie ona na pewno ich tą barierę zniesie. Także drony będą atakować, decydować i zabijać. To tak by wyglądało. To mamy oddział numer 5. Największy oddział w DPS-ie 75 osób. No zbliża się godzina pierwsza. Już oddziały. Tu jest oddział numer 3. Wiezie posiłki dla swoich mieszkańców na oddziale.